Idąc dalej, trzeba się będzie zastanowić, bo to jednak jest trochę nieczytelne. Jeżeli tu wpiszemy sobie jakikolwiek numer indywidualny pracownika, to nie wiemy, co to jest tak naprawdę, możemy się tylko domyślać. Jakby można było to poprawić? Można by dodać labele. To weźmy sobie jakieś labelki z stronki, z Bootstrapa. Dodajmy je, zobaczmy, jak to będzie dalej wyglądało. Tu dodamy sobie wszędzie labele. Tu napiszę for name, for last name, last name, for stanowisko, for data zatrudnienia i for zmiana. Tu napiszemy sobie imię, nazwisko, stanowisko, um, data zatrudnienia, data zatrudnienia, zmiana. No dobra, coś takiego już mamy. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. No chyba troszkę lepiej. Zobaczmy siedem osiem zero trzy dziewięć zero. A jest Błażej. No teraz lepiej to wygląda. Starszy magazynier. Dobra. Co będziemy chcieli mieć dalej? Dalej będziemy chcieli wyniki, żeby były podpięte pod pracownika. Więc jak mam tego getWorkera, tutaj tą funkcję, tutaj zwracamy tak naprawdę pracownika, to będziemy chcieli mieć jeszcze jedną rzecz, czyli za każdym razem będziemy chcieli pobrać wszystkie, załóżmy, wyniki. To zróbmy może tutaj, tu sobie skonwertowaliśmy, ale dla każdego pracownika, dla tego pracownika, co zostaną znalezione, let list results, to jest um, get data from sheet, sheets name, sheets name, dane wyników, let list results object, to jest converter, data converter, nie data, tylko class converter. Ten nasz zrobiony, choose object, no to jest switch result, a tutaj będzie list result. Ok, to mamy to.
I teraz możemy tu napisać, może najpierw przypiszmy wszystkie wyniki, czyli find worker zero, napiszmy sobie result. Będzie tu nasza lista, to będzie list filter result. No i result musi, result numer indywidualny musi być z find worker zero numer indywidualny równy. Tutaj tworzymy nowy, taki jakby nowe pole w klasie i do niego przypiszemy wszystkie wyniki. No dobra, to już powinno nam działać. Możemy sobie w sumie przetestować. Chwilę dłużej to zajmuje. Jak widać, mamy result, mamy tablicę wyników. Jest to mniej więcej to, co byśmy chcieli. Teraz byśmy chcieli jeszcze zrobić coś takiego, że for let i równego zero i mniejszego, i mniejsze bądź równe find worker zero result length i plus plus i teraz każdy find worker zero result i jest teraz równe find worker zero result i tylko, że tu data converter data data data. Zobaczmy, czy to teraz nam zadziała. Data find worker result pickle. Dobra, teraz już widzimy numer, czas pracy, data mamy już ok. Czyli do każdego pracownika mamy tablicę przypisaną z wynikami. No dobra, skoro już to nam działa, tu możemy sprawdzić oczywiście, tutaj sobie później obsłużymy błąd, czyli tu będziemy mieli do obsłużenia błąd, jeżeli nie znajdzie, nie znajdzie pracownika. Czyli co się tutaj stanie, co ma tutaj nam zrobić, jeżeli to będzie pustą tablicą na przykład. To już dalej ma się nie wykonywać, bo to nam wywali błąd. Wszystko. To już nam zwraca wyniki. No dobra, skoro nam już to zwraca wyniki, to zróbmy może tutaj w tym divie, tutaj mamy tego, tego, tego. Zróbmy nową tabelę, tabelę jakąś, która będzie miała head Tutaj będzie miała jakieś T R K. Tu będzie miała ponazywane pola. Jak ona będzie miała nazywać? Czyli będziemy chcieli po prostu mieć wszystkie wyniki pracowników, może przez datę, proces, data, data, proces, proces, numer I D już nie będziemy potrzebować. Um, czas pracy, czas pracy, ilość sztuk, ilość sztuk. Dobra, to będziemy chcieli tutaj podawać i tutaj będziemy mieć tbody, w którym będziemy to robić. Dobra, tbody będzie miał jakieś I D tabela wyników, załóżmy. I do tej tabeli wyników będziemy chcieli doklejać kolejne rzeczy. Skoro to mamy, to teraz w tym miejscu na worker data result for each, czyli dla każdego, dla każdego wyniku, co ma się stać? Dla każdego wyniku będzie miało stworzyć tak. Będziemy musieli tworzyć za każdym razem nowego T R-a i w nim tworzyć po prostu kolejne wiersze, które będą uzupełniane. I możemy napisać let T R, to jest document create element, element T R. Następnie będziemy tworzyć cztery T D-ki, czyli let data wyników załóżmy. To jest document create element T D. Dalej mamy let date, data. Później co mieliśmy? Proces to jest document create element T D. Dalej będziemy tworzyć czas pracy. Let czas pracy to jest document create element T D. A ja jeszcze tutaj dopiszę w taki sposób, bo wtedy pamiętam, co jest czym i ilość sztuk. Let czas, ilość sztuk to jest document create element T D, czyli tworzy, będziemy tworzyć cztery elementy. Te cztery elementy będą miały takie e, wartości. Data wyników T D value będzie równa um, result data.
Proces T D jest równy value result proces. Um, czas pracy T D value jest równy result czas pracy. Zobaczmy, jak ja tutaj to mam. Czas pracy, czas pracy i mamy ilość sztuk, tylko że T D znowu value jest równe, um, jest równe result ilość, ilość sztuk, ilość sztuk. Teraz to wszystko będziemy musieli do T R append data wyników T D, T R append będziemy dalej proces T D dodawać, czyli to wszystko dodajemy do naszego T R-a. T R append czas pracy T D i T R append ilość sztuk T D. Dobra. I tego całego T R-a będziemy chcieli dodać do naszego ciała e, tego, więc musimy najpierw je znaleźć. Let tbody to jest document query selector. Zaznaczymy sobie, że szukamy go po I D. No i do tego tbody zrobimy append i to będzie nasz cały T R. Dobra, no i sprawdźmy, czy to teraz nam zadziała. Wyniki pracowników, pokaż wyniki pracowników. Na razie to może nie będzie wyglądało. Możemy to przesuwać, no nie za bardzo, więc jeszcze raz, żeby mieć jakiś I D, weźmy sobie tego, wyniki pracowników. Pyk. No i spróbujmy znaleźć. Zobaczymy, czy to się wyszuka. Tu mamy pustą tablicę. Zobaczymy, czy coś nam wypluło. Object. Co jest tym objectem? Result. A wiem, co tu będzie nieprawidłowo, czyli tu będzie um, zła formuła, bo tu będzie append child. Zapomniałem o tym. Append child, append child, append child. OK. Spróbujmy jeszcze raz. siedem zero trzy trzy dwa dziewięć. Szukaj pracownika.
Szuka, nie, dalej nie. A coś tu nam nie zadziałało, tylko nie wiem jeszcze co. Dobra, co tutaj poszło nie tak? Po pierwsze, te tbody powinno najlepiej być wyrzucone gdzieś tutaj. Czemu? Po co nam za każdym razem szukać go? Ja potrzebuję go tylko raz i do niego będziemy dodawać. A drugie, elementy tutaj nie mają value, tylko im przypisujemy tak naprawdę albo kontekst, albo jakiś tekst, załóżmy. Dzisiaj to jest inner text. Zapiszemy sobie i spróbujemy uruchomić teraz. siedem zero trzy trzy dwa dziewięć. Szukaj pracownika. Zobaczymy, czy zapisze nam tutaj dane. No i jak widać, mamy wszystkie wyniki pracownika.